Co się działo w Pałacu Prezydenckim w grudniu ubiegłego roku. Mamy tutaj, proszę Państwa, między innymi naczelnego rabina Polski Michaela Szudricha. No to przyjrzyjcie się Państwo, bardzo proszę. To jest osoba zaproszona przez prezydenta Andrzeja Dudę, który nawiasem mówiąc w wykładzie nie dość, że jest z wykształcenia prawnik, miernym prawnikiem, to jeszcze zaprezentował nam się jako zupełny ignorant historyk, opowiadając bzdury, jak to Żydzi walczyli o Polaków niepodległość. A to jest pieczęć, oryginał pieczęci złożony na piśmie, które ja złożyłem 15 lipca 2007 roku, w piśmie skierowanym do posła Zbigniewa Wassermanna i złożyłem pismo, jak mówię, w kopii do naczelnego rabina Polski. Przyjrzyjcie się Państwo, kamero, zrób proszę zbliżenie, zresztą zrobimy również i skan z tego pisma. Proszę Państwa, przeczytajcie, co jest napisane na pieczęci, którą w drugim roku pełnienia funkcji naczelnego rabina Polski posługiwał się ten pan, naczelny rabin Polski Szudrich. Otóż napisano: Gmina Wyznaniowa Żydowska w Wekszawie. Proszę Państwa, w Wekszawie, nie w Warszawie. A żebyśmy nie mieli wątpliwości, że chodzi o Warszawę, to mamy w języku angielskim Jewish Community of Warsaw, Rabbi Mordechai Józef Szudrich. I o ile i Rabi, i Mordechai, i Józef, i Szudrich jest z dużej litery pisane, to zwróćcie Państwo uwagę, i to nie jest kwestia czcionki, tylko tak jest rzeczywiście na pieczęci, Jewish Community of Warsaw, ale W jest z małej litery. Zatem po polsku Gmina Wyznaniowa Żydowska w Wekszawie, jakie oni mieli wobec nas plany? I żeby nie było wątpliwości, że to w Warszawie, Jewish Community of Warsaw, ale Warszawa z małej litery.